O kurczę, gdzie ten egzamin pojechał? Tak, egzaminatorka złapała za kierownicę. No i pięknie, zawracamy. Mocno w lewo, mocno w lewo, mocno, na maksa w lewo, na maksa w lewo.
A, bo to tu.
Tutaj zawracamy.
A, że w ten... O Jezu.
Jezunciu.
Się strasznie się zgubiłem teraz. Jezu.
O, w ogóle ciekawa sytuacja, bo egzamin tu jedzie.
A faktycznie.
Mało tego, jedzie drugi egzamin.
Drugi.
Kto by się spodziewał? Uważaj na krawężnik, uważaj na krawężnik. No proszę. W takim miejscu egzamin to rzadkość. I my w prawo pojedziemy, tylko wolniej. Kurde, belek. Po co są te progi?
No, żeby zwolnić.
I w prawo jedziemy. No to właśnie. O kurczę, gdzie ten egzamin pojechał? Poczekaj sekundkę. O. Dobra, już to jedziemy, nie będziemy przeszkadzać. O, masakra. Pod prąd. Jejku, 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 ale się narobiło. Tak się wyprzedza naukę jazdy. No, przesiadka na egzaminie.
Uuu.
Ciekawe, co oni tam odwalili. O, tu też przesiadka była. O, jedna przesiadka, druga przesiadka.
Mm, dwieście złotych i trzy tygodnie.
To tu już czterysta złotych razem. czterysta czterdzieści teraz.
Teraz, teraz czterysta, czterysta czterdzieści?
dwieście dwadzieścia egzamin.
A dwieście dwadzieścia, no.
Jeden dwieście dwadzieścia, drugi dwieście dwadzieścia.
No.
A my zawracamy. Egzaminy w tym miejscu dosyć często robią takie hamowanie do zatrzymania we wskazanym miejscu, jeźdź troszkę wolniej. Po prawej stronie będzie luka pomiędzy autami. I chciałbym, żebyś zatrzymał się przed srebrnym samochodem.
Przed srebrnym to będzie ten. A nie, to czarny już, kurde.
Tak. Przed tamtym srebrnym.
A ten jaki jest kolor?
No, bardziej mi przy, czasami przypomina białe, ale dobra już.
Ale mieliśmy schować się w miejscu parkingowym. Nie na środku drogi. Trójką ciężko się rusza. Zgasł. Odpalaj. Jedziemy dalej.
Jeszcze może stoi.
Bardzo ładnie omijali. O, zobacz, egzamin jeden. Egzamin drugi. Bardzo popularne miejsce. My też sobie zaparkujemy, ale troszkę dalej. Super łatwe miejsce się trafiło. A ty zaparkuj w pierwszym wolnym miejscu po lewej stronie. No i pięknie. Zawracamy. I na rondzie w lewo. Zawracamy na światło. Zawracamy mocno w lewo, mocno w lewo, mocno w lewo, mocno na maksa w lewo, na maksa w lewo.
A, bo to tu.
Tutaj zawracamy.
A, że w ten... O Jezu.
Jezunciu.
Się strasznie się zgubiłem teraz. Jest.
I na światłach w prawo. Masz kierunek prawa i już prosto.
A, bo... E. Cóż. Się chyba zasug- zasugerowałem się tym przed nami za bardzo.
Dobra, teraz na najbliższym skrzyżowaniu skręć w prawo.
Właśnie przejechałeś.
A, bo to... A,
No i jak to z Kleczewskiej? Oczywiście jedziemy w lewo. Tutaj nawet w sumie nie widziałem, żeby... Nie, no raz widziałem, że elka pojechała prosto.
a
Znaczy elka, w sensie egzamin.
to dziwne wręcz aż. Gdzie tam dalej można prosto dojechać?
Można, tam dalej też jest jednokierunkowe. Także ja tutaj sugerowałbym za każdym razem, pomimo tego, że wydaje się na pierwszym rzucie, że jest spoko, to i tak się zatrzymać.
Właśnie, kiedy będzie wymiana samochodów egzaminacyjnych?
Teraz już jest przetarg, przetarg jest ogłoszony.
A, i co ma wygrać?
Nie wiadomo.
A.
Hyundai prawdopodobnie nowszy model wejdzie. Pierwsze samochody będą dostarczone chyba w czerwcu. Jak tam ptaki się rzuciły na jedzenie?
No ewidentnie tak, no. Tylko to już takie bardzo... No.
Nie, tam...
Mewy są bardzo, cóż, często występują w tym miejscu, no. Takie. Morze jest blisko.
No tak, bardzo blisko. Wyczekał, wyczekał i pojechał.
I chyba dobrze pojechał.
Bardzo dobrze. Musisz wolniej jechać. Wolniej, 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 wolniej. O, jak kotek siedzi ładnie na dachu.
O.
O. I teraz w lewo sobie skręcimy. I teraz poproszę w prawo. I zaparkuj proszę jako czwarte auto, jako piąte auto, przepraszam, po prawej stronie. Czyli za tym czarnym B M W. Zatrzymajmy się chwilkę.
Mhm, tak.
No, czyżby interwencja?
No nie, bo czy niezga smuga?
Nie wiem, czy za szybko ta osoba nie zaczęła skręcać kierownicą i czy egzamin jest przerwany. Tak, egzaminatorka złapała za kierownicę.
Tak. Że to ja jadę.
Czyli klasyczny błąd. Za szybko ta osoba zaczęła skręcać, zanim wyjechała z miejsca parkingowego.